Aplikacja mobilna Alarm sto dwanaście. Aplikacja mobilna Alarm sto dwanaście pozwala na zgłoszenie zdarzenia alarmowego, jeśli nie można wykonać połączenia głosowego. Aby korzystać z aplikacji, musisz się zarejestrować. Pierwszym krokiem jest akceptacja regulaminu. Wpisz swoje dane. Wszystkie pola są obowiązkowe. Zapoznaj się i zaakceptuj politykę prywatności. Po wpisaniu danych otrzymasz S M S z czterocyfrowym kodem. Wprowadź go. Możesz dodać adresy, pod którymi najczęściej przebywasz: dom, praca lub inne. Zezwól aplikacji Alarm sto dwanaście na dostęp do lokalizacji Twojego urządzenia. Umożliwi to precyzyjne wskazanie miejsca zdarzenia z wykorzystaniem mapy. Aplikacja jest gotowa do wysyłania zgłoszeń alarmowych w sytuacji zagrożenia. Możesz wybrać służbę, do której chcesz wysłać zgłoszenie: straż pożarna, policja lub ratownictwo medyczne. Możesz wykonać połączenie głosowe na numer alarmowy sto dwanaście. Aplikacja ma możliwość komunikacji z operatorem numerów alarmowych. Aplikacja Alarm sto dwanaście jest dostępna dla dwóch systemów operacyjnych iOS oraz Android. Pamiętaj, sto dwanaście na straży Twojego życia, zdrowia i bezpieczeństwa.